Siemanko, tutaj adrianek2050 i witam Was w pierwszym odcinku poradników. W tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować Optifine'a do Minecrafta, więc zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to ściągnąć naszego moda. Link do moda będzie w opisie. Potem, gdy już ściągniemy moda, wchodzimy w start, wpisujemy procent, A, P, P, T, A, T, A, procent, tak, procent, dajcie Enter i szukacie .minecraft, wchodzicie, bin Minecraft, otwieracie za pomocą archiwum WinRAR i teraz tak, gdy wam się otworzy, to nie pamiętam, jak się ten plik nazywał, tutaj wam się pokaże taki plik dużymi literami pisany, jego musicie usunąć. Ja wam napiszę w opisie, jak on się nazywa. No nie przypomnę sobie go teraz, ale będziecie mieli w opisie, jak on się nazywa, ale wiem, że on jest dużymi literami pisany i musicie go usunąć. Gdy już go usuniecie, otwieramy naszego moda i wszystko to, co tu mamy, musimy jakby tak skopiować i przenieść do Minecraft Jar. Przetworzy. Teraz możemy sobie to wyłączyć. Odpalić Minecrafta. Ja muszę chwilę poczekać, zanim mi się to otworzy. To też możemy sobie zamknąć. Musimy się Minecraft otworzyć. Szybko. O. Gdy się otworzy Minecraft. Czekajcie, aż wam się świat załaduje. Jak widzicie, macie. No i właśnie mamy. Dobra. Pierwszą rzeczą, którą jest w Optifine, to jest Citril. Oj, to się ścięło. Okay. Citril, czyli przybliżanie ekranu. Możecie sobie przybliżyć, na przykład bardzo przydatne to jest w jakichś wojnach w gildii. No. Drugą rzeczą to jest, macie koordynaty pokazane u góry, w lewym górnym rogu. A trzecią rzeczą to jest, macie więcej FPS-ów w Minecrafcie. Mój kolega, jak to ściągnął na wyczepisty komputer, ma 300 FPS-ów. Powiadam wam, 300.
No. 300 FPS. Więc tak, dziękuję za oglądanie tego filmiku. Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę i trzymajcie się, nara i pa. I